No, może w zimnym gdzieś było i ten.
Nie, ale ta grafika jest mega. Jak się podoba?
Super, powiem Ci, że wyszło mega. Zapraszam do naszej bajki, chodź.
No, zapraszamy do bajki.
No.
Jeszcze pustej.
Tak, zobaczymy, no. Ale od środka to wygląda naprawdę mega. Zaraz będziemy patrzeć.
Bardzo dobrze to wygląda. Siemano, dzisiaj jesteśmy na warszawskim Ursynowie. Od jutra zaczynają się targi rękodzieła wędkarskiego. Dlatego razem z Siemkiem wystawiamy się tutaj i przygotuję dla was taką małą relację, co tu się mniej więcej dzieje.
Jak to się dzieje? Pracujemy, trzeba wygładzić banery. Ładnie zrobione.
Elegancko, rzetelnie i tak dalej.
Akuratnie.
No także dzisiaj wystawiamy się, od jutra zaczynamy całą zabawę. Trzy słowa dla ojca prowadzącego.
Siemcona?
Może być.
Powiem tak, że nie wiem, na co tu łowić, bo jeszcze nie jestem rzecznym łowcą, ale zaraz pójdziemy do Mikado po wiaderka.
Idziemy na wiadro. Znaczy po wiadro.
Tak?
A to jest pierwszy dzień targów. Lecimy.
Dawaj.
Dzień dobry. A czy tu coś dają?
Powiem panu, dzień dobry, mogę panu zaproponować w sumie nic. Nie mamy na sprzedaż, nie prowadzimy sprzedaży detalicznej, ale może pan...
Panie Nikodemie, my z pytaniem.
No.
Wiaderka. Potrzebujemy.
Potrzebujemy wiadra,
Wiadro można, ale po pracy.
ale takie, w których się zmieści taka bańka 5-litrowa.
No.
5 litrów?
Bo Karol zaraz będzie.
Kupiłem tam dwie. Starczy.
Dobra, my tam trochę Simpsona zostawiliśmy, ale zaraz do niego wracamy, zobaczymy, jak tam u niego idzie. Ale jeszcze mamy trochę do przejścia. Szmitek kupuje. Coż mi tu bierzesz?
Kubilures.
Panie Guga, materiał nagrywany, jak coś.
Siemanko.
Na Tindera?
Coś na pstrągi teraz.
To Adaś Wolka Paweł. Na pstrągi?
No, ja go uczyłem, to teraz on mnie.
Na małą wodę? Patrz. Na 0,7 metra schodzą. Zwłaszcza teraz w porze zimowej, takie powolne prowadzenie, podnurcik.
A pokaż tego w tym malowaniu tęczaka, takie małe.
Można sobie go wypuszczać, wpuszczać, wiesz, bardzo wdzięczna przynęta.
Pstrąga, no. To są te cztery kolory.
Ja lubię te wypuszczać, pluszaki, bo stoisz na rzece i widzisz z daleka on jak spławik żywcowy płynie, nie?
No.
Nie, widzisz go po prostu gdzie jest i sobie powolutku wtedy zaczynasz
Dokładnie.
Człowiek ze starorzecza wyjdzie, nie?
prowadzić.
O, ale starorzecze z człowieka ani trochę.
Ty, Szmitu, ty mówiłeś, że ty chcesz jakieś twitche na pstrągi.
Tak jest. Tak byłoby fajnie.
Jakbyś sobie tam, nie wiem, nie poradził z woblerem czy coś, to masz kontakt do mnie.
Poczekaj.
Bo to tylko się przestawia kółko.
I przednie oczko, lewo, prawo.
Przemek, bo kolega szuka twitchy na pstrągi.
Co takiego?
Potrzebujemy twitchy pod pstrągi.
Piszę pod pstrągi. Duże, jak duże pstrągi to flamer.
A nie, takich dużych to ja nie mam.
Nie ma takich dużych?
On łowi wielkości flamera.
Aha, no to...
Ty, nie przesadzaj.
Słuchaj, narrator. Kosior. Podstawa.
Już miałem troszeczkę mniejsze rozmiary wtedy, ale...
No ale zobacz. Popatrz. 6,5 cm. Wydaje się duży na pstrągi, tak?
Oj.
Tylko taka rybka. Taka rybka, patrz. Co to dla pstrąga jest taka rybka?
Można spróbować, nie?
Nie? Po prostu my sami się ograniczamy w pewnych...
Ja, wiesz, podobną sytuację miałem na Słowenii, jak byłem. W momencie, kiedy przez tamę puścili wodę z jeziora Zaporowego, płotki dostały tak konkretnie w dupę i straszna, straszna ilość tych płoci szło takich poprzekręcanych, nie? To też mój ziomek robi, Szyszka, co robił te woblery boleniowe.
No.
Fajnego takiego woblerka miał większego w malowaniu płoci i tym woblerem taką ala pląconą rybkę udawałem pod prąd,
Pozdrawiamy Szyszkę.
No widzisz.
nie?
I nie było problemu.
I nie było problemu, za...
Pstrąg jest rybą, która naprawdę potrafi jeść selektywnie. Także duży wobler na pewno nie będzie straszny. Ja w tym roku zacznę łowić tymi woblerami. Na pstrągi.
On...
11 cm. Że za duży, że jestem, nie wiem, że wariat.
Kawał klocka, nie?
Okej, ale znajdzie się pstrąg dla niego. Jeżeli ja złowiłem pstrąga akurat wtedy na Libre, na tego Largo,
Dlatego?
no to pstrąg 35 cm
Taki średniaczek.
miał kiełbia około 10 cm w pysku i moją gumę.
Jak gdzieś mam zdjęcie, wysyłałem wtedy na grupę, nie?
No.
Tego, co złowiłem na właśnie imitację tej płoteczki takiej szarpanej pod ten. Wyciągnąłem go z wody, a z pyska dwie płotki wystawały, nie?
No to właśnie, no to już widać, że...
Nie, to wezmę tego jednego.
To wiesz co, ja tutaj, to jest ekspozycja.
Dobra.
Tęczaczka, no. Morskie tęczaczysko.
Limanki?
Witam serdecznie na kanale Primanki.
Ja myślałem, że to srebrniak. One tak walczą.
Nie, jest to nowość na ten rok. 25-26 gramów, praca w opadzie. Coś pięknego się zrobił. Jutrze również już prawie wszystkie zeszły, dwa zostały. Również nowość na ten rok, flamer 11 cm, ale będzie również 15,5 i myślę, że to zrobi duże zamieszanie na szczupakach. Ty, ale tak pokaż to.
Fajnie wyglądają.
Pod wertla.
Ej, łowne. Bardzo łowne.
Na wertla spoko by były.
No. Tutaj tam się wyświetla film, czy się nie wyświetla? Się wyłączy. Nie wyłączył.
Weź, róż bierzesz?
Tak, biorę róż, bo mój kolega
Tu masz fajne tematy.
No nie masz takiej foteli, czy jakiegoś takiego coś niebieskiego albo coś takiego?
Jak tam się jak oceniasz początek targów?
Początek targu. Początek mega dobry. Teraz taka przerwa się zrobiła. O, i co? Jakaś kawka, coś do kawki. Chwila spokoju, odetchnięcia i tak właśnie spoglądam na telefon, że jest godzina taka, 14.
Połowa roboty.
Tak, ale dzisiaj jest sobota, ludzie też są w pracy. Także pewnie za jakiś czas, myślę do godziny czasu coś się zacznie znowu ruszać. No i tyle. Czekamy.
Siemanko, jesteśmy na drugim dniu targów. Dzisiaj zdecydowanie luźniej. Mniej ludzi, wiadomo, w końcu niedziela. Mamy jeszcze 6 godzin i wracamy do Soli. Dobra, chodźcie, obczajmy nową markę na rynku polskiego rękodzieła. Myślę, że to może zrobić naprawdę dużo zamieszania. Słuchajcie, jesteśmy u chłopaków z Finesse Bait. Jesteście nową marką na rynku, tak?
Tak, siemano, na wstępie cześć, Łukasz, Nikodem. Tak, jesteśmy nową marką na rynku wędkarskim. Przynęty głównie z asortymentu pstrągowego, jak również okoniowego, ultralight, lekkie łowienie, gumkowe. Bardzo bogata oferta w naszym katalogu. Tutaj macie modele, 8 modeli w różnych rozmiarach. Duckworm, bardzo fajna przynęta, taka dosyć innowacyjna. Jest to taki wormik pstrągowy służący do trout area, a także w kolorach naturalnych.
Tak? Na pstrągi rzeczne, z taką płetewką, bardzo delikatna płetewka, przy najmniejszym ruchu faluje w wodzie w każdą stronę. Tutaj z wormików jeszcze taki gruby wormik, to jest bardzo dobra przynęta na początek tego sezonu. Na pstrągi potokowe, cieńsza odmiana, okoniowo, jaskółeczki w naturalnych kolorkach, już na takie wiosenno-letnie łowienie jeziorowe, na kanały, bardzo skuteczne przynęty oraz przynęty z gamy Trout Area w kolorach mocno seledynowych, rażących. To też taka dziedzina bardzo mocno rozwijająca się w tych czasach i no, wydaje mi się, że będzie to niedługo przyszłość ultralighta, czyli Trout Area. Wszystko jest zapakowane w słoiczkach. Tutaj macie pokazany zapach, numer kolorystyczny z katalogu. Słoiczek jest lakowany, ponieważ nasze przynęty wszystkie są aromatyzowane. Przynęty są aromatyzowane serem, przynęty pstrągowe, przynęty okoniowe, są o zapachu sardynki. I co mogę powiedzieć? Zapraszam do zapoznania się z naszą ofertą. I na pewno znajdziecie nas na Facebooku, strona Finesse Bite, także TikTok, Instagram. Także zapraszam i pozdrawiamy. Cześć.
Co tam, Nikoś, obczajasz?
Po prostu podpierdzielamy konkurencji pomysły i ulepszamy to i robimy z tego fajniejsze rzeczy.
Tak? Jak tam?
Co tam, mordko?
A pokazałem ludziom trochę finesse baitów, trochę się przeszliśmy po hali.
Dobrze. No i dobrze.
Jakiś tam ruch jest.